Dzień dobry. Witam Was po raz już ostatni na naszym spotkaniu tutaj na lekcjach online. Akurat wyszło tak, że mamy temat dość ciekawy, bo jest to temat o zagrożeniach, bezpieczeństwie i zagrożeniach, tak? Bo ja nie będę chciał Was straszyć, tak jak ktoś tutaj mi w komentarzu napisał, że się przestraszył, że się boi. Znaczy boimy się wtedy, kiedy my czegoś nie rozumiemy, tak? Jak my zrozumiemy, jaka jest przyczyna, jakie są podstawy tych różnych zaburzeń, czy nawet chorób, tak? Często ciężkich, to my nie boimy się, tylko mamy respekt, wiemy, co zrobić, tak? To jest, słuchajcie, istotne. Nie chodzi o to, żeby się bać. Powtórzę po raz drugi, boimy się wtedy, kiedy nie wiemy, tak? Jak my się dowiemy, jak o siebie zadbać, czy co mogę jeszcze ekstra zrobić, żeby mój organizm był w lepszym stanie, to to jest z korzyścią dla nas, tak? Także o tym dzisiaj sobie powiemy, o wynalazkach XXI wieku, no i o ich skutkach, można powiedzieć, ubocznych, tak? Bo większość z tych rzeczy, które XXI wiek wymyślił i jeszcze dalej wymyśla, one są po to, żeby nam pomóc, tak? Żeby usprawnić nasze życie. Natomiast trzeba pamiętać, że jest ta druga strona medalu, tak? Że nie zawsze jest to wszystko, co nam świat daje, nie zawsze jest to w pełni korzystne, tak? I pewne rzeczy są do używania, jakbym to powiedział, ale z zastrzeżeniami, żeby nie za dużo, żeby nie za często, tak? Także o tym dzisiaj powiem. No powiem o trzech chorobach, i to bardzo ciężkich. Dwie z nich są tak naprawdę nieuleczalne. Powiem na pierwszym miejscu o alergiach. To można spróbować wyhamować, tak, te reakcje alergiczne, ale mamy tutaj duży wpływ na ich powstawanie. No nie na wszystko, tak, ale możemy się postarać. Potem powiem o cukrzycy i tu już mamy bardzo duży wpływ. Ona jest też nieuleczalną chorobą. Niestety leczymy tylko objawy, czy łagodzimy objawy, także warto wiedzieć, ale to nie będzie ta cukrzyca zakodowana w genach, tylko ta druga cukrzyca, która jest związana, nie wiem czy pamiętacie, bo już o tym wspomniałem, przy hormonach i ich zaburzeniach z odżywianiem. I tu mamy oczywiście wpływ. I na trzecim miejscu powiem o nowotworach, jak one powstają, bo to warto wiedzieć, co to jest nowotwór, jak powstaje komórka nowotworowa. To krótko to wyjaśnię. Myślę, że zrozumiecie, kto jeszcze nie wie. No i tam też będą optymistyczne rzeczy, bo medycyna całkiem dobrze sobie z nimi radzi, tak?
Także to te trzy choroby. I jeszcze powiem o profilaktyce. I naprawdę będę to akcentować, bo wielu młodych ludzi często pyta mnie, proszę pana, co to w zasadzie jest ta profilaktyka? Ja wiem, że oni nie wiedzą, bo ktoś im jeszcze tego nie powiedział, że lepiej zapobiegać niż leczyć, tak? I my za mało dbamy o siebie. To ja jestem w stanie powiedzieć z dużą pewnością, że my naprawdę za mało o siebie dbamy w sensie tym fizycznym, jak chociażby właśnie kwestie odżywiania, czy aktywności, czy takiego codziennego postępowania ze swoim ciałem, ale także pamiętajmy o aspekcie psychicznym, który jest bardzo ważny, często pomijany. Nie dbamy o swoje zdrowie psychiczne w różnych takich sytuacjach życia. No i jeszcze zdrowie społeczne. Pamiętajcie, te relacje człowieka z człowiekiem. Kieruj się sercem. Ja to będę powtarzał, słuchajcie, do końca swoich dni. Kieruj się sercem, to nie jest słabość, to jest twoja siła, tak? Że potrafisz okazać uczucia, serce drugiej osobie, tak? To o tobie świadczy i to wpływa na innych, tak? I to też kształtuje twoje zdrowie, jak ty się czujesz, jak okazujesz to serce innym, tak? Ja noszę te koszulki. Niektórzy mnie pytają, czemu tak często, bo ja to popieram całym sercem, tak? Miłość, przyjaźń, muzyka dobra, to jest, słuchajcie, zdrowie nasze psychiczne, tak? Nie można poddać się pewnym negatywnym oddziaływaniom, które też są, których widzimy czasami bardzo dużo, tak? Bo niektóre te środki przekazywania informacji oferują nam hejt, tak? Negatywny przekaz. Trzeba to wyłączać, odciąć się od tego. Klik i nie ma hejtu, tak? Nie trzeba się poddawać pewnym działaniom negatywnym, co na nas wpłynie. Tamte osoby są mocno zaburzone, jeżeli takie coś robią, tak? To o tym, słuchajcie, będzie i pamiętajmy, ciało człowieka to jest kompleks, tak? To jest nasza natura biologiczna, to jest nasza psychika, bardzo rozbudowana i skomplikowana, no i także nasze relacje społeczne, to w jakie ja wchodzę kontakty z innymi ludźmi, to też potem wpływa na i psychikę, i na nawet tą naturę biologiczną, co zresztą było, tak? Także przejdźmy do rzeczy, jak to się mówi, do konkretów, tak? Na pierwszym miejscu opowiem o alergiach, na przykładzie alergii oddechowych na chociażby takie perfumy. Ja dosyć jestem alergiczny faktycznie i często kicham, jak ten też zaraz pewnie kichnę, tak? No i dlaczego, tak? Dlaczego mój organizm broni się przed tymi substancjami? Przecież one ładnie pachną, mają poprawić, nie wiem, nasz ten wygląd w sensie zapachu, tak? Żebyśmy byli atrakcyjni. Czemu ja reaguję? Bo zobaczcie, w tym perfumie, który wziąłem tam z łazienki, jest 19 substancji chemicznych. Każdą z nich organizm musi zinterpretować, czy jest dobra, czy może neutralna, a może jednak szkodliwa, tak? Tam jest woda, tam są jakieś zapachowe substancje i masa, masa innych, nawet aluminium.
Nie wiem, czy on tam jest, czy nie, ale często jest aluminium, nie wiem po co. Ale słuchajcie, masa składników, każdy z nich może zostać potraktowany jako coś, przed czym trzeba się bronić, tak? Jeżeli ja mam taki perfum, czy ktoś ma inny, ktoś jeszcze inny, ktoś jeszcze inny, zobaczcie, ile to jest substancji chemicznych w naszym otoczeniu, tak? Wszystkie organizm musi rozpoznać, co to za substancja, co z nią zrobić, no i z niektórymi organizm walczy, tak? Co więcej, mamy tyle tych substancji w naszym otoczeniu, że w końcu nasze ciało myli się, z czym walczyć, a co jest neutralne, a co jest faktycznie chorobotwórcze. I nie rozpoznajemy wirusa jako coś obcego, albo rozpoznajemy sierść zwierzęcia jako silny patogen, tak? Organizm się myli, bo to tak jakbyśmy szukali igły w stogu siana, tak? Nie znajdziemy, bo jest to problem, tak? Jest tam tak dużo tych źdźbełek, że nie rozpoznamy, która to jest ta igła, której szukamy, tak? Tak to, słuchajcie, działa właśnie alergia. I stąd tyle tych alergii na te sztuczne składniki i też na naturalne, bo organizm nie wie, co jest dobre, a co złe. Gubi się, tak? To są, słuchajcie, alergie. Niestety zgodzę się z jednym moim przyjacielem, który powiedział, że w 2030 wszyscy będziemy mieli alergię. No jeżeli pójdziemy w tym kierunku chemizacji naszego otoczenia, być może ta przepowiednia to się sprawdzi, tak? Dobrze, teraz idźmy dalej, to będzie cukrzyca. I to jest w sumie optymistyczne, bo tu chodzi o cukrzycę typu drugiego, tą, która jest związana ze złym żywieniem. No niestety znowu świat nam oferuje różne takie smakołyki, w cudzysłowie, kolorowe, bardzo smaczne, słodkie często, albo silnie też słone, te na co innego mogą zaszkodzić. I to, słuchajcie, my się dajemy na te reklamy, na ten wygląd, smak czy zapach złapać, tak? Nie kierujemy się rozsądkiem. Jak żywimy swojego psa czy kota, to my wiemy, żeby nie było posolone, broń Boże jakieś ciastko czy czekolada w ogóle to porażka, bo zdechnie. No właśnie, a sobie często dajemy te właśnie rzeczy, które my wiemy, że to jest złe. Jak zapytam ucznia, nawet z młodszej klasy, podaj mi 5 produktów dobrych i zdrowych i 5 złych. Większość bez problemu to rozpozna, a jak przychodzi co do czego, idziemy do sklepu, wybieramy te złe. To słuchajcie, na wakacje proponuję troszkę się zastanowić i wybierać więcej owoców, warzywo, jajko, słuchajcie, też jest super, tak? Czasami nie jest do końca smaczne, ale można znaleźć takie, które są smaczne i zdrowe.
No i zmodyfikować trochę, tak? Będziemy mieli czas, dużo wolnego, lekcje online i offline się pokończą, będziecie mogli zająć się tym zdrowiem, tak? Przez odżywianie. No i w ten sposób zabezpieczamy się przed powstawaniem tej groźnej choroby nieuleczalnej, czyli cukrzycy, tak? Ona jest związana przede wszystkim z odżywianiem. No i na trzecim miejscu miałem powiedzieć o nowotworach. Jak to się dzieje, że na przykład słońce, jak się za dużo opalam, to moja komórka skóry może się zmienić w komórkę nowotworową. Nowotwory to jest uszkodzenie genetyczne. Promieniowanie UV, słońca, jest nie bardzo szkodliwe. Ono trochę uszkodzi DNA twojej komórki, także komórka przeżyje. To DNA, ta cząsteczka materiału genetycznego, ona jest dość wrażliwa, ale ona też przetrwa to uszkodzenie, ale to uszkodzenie to jest właśnie to, co stanowi o komórce nowotworowej. Komórka zmieniona genetycznie, tak? To tak jak wirus komputerowy. Niektóre są bardzo nieszkodliwe, można powiedzieć, tak? Są takie wirusy, które gdzieś tam sobie, gdzieś na dysku się zainstalują, trochę przeszkadzają, ale wszystko w zasadzie działa dobrze, tak? Czasami po dłuższym czasie widać skutki negatywne tego działania. Tu jest podobnie, tak? Małe uszkodzenie DNA, komórka dalej sobie działa, ale jest już uszkodzona genetycznie, to jest nowotwór, tak? Zmieniona genetycznie komórka przez światło, to mogą przez promieniowanie słoneczne, to może być też jakaś substancja chemiczna, też gdzieś tam przereaguje z DNA, trochę to DNA zniszczy, no i komórka niby sobie żyje dalej, ale jest zmieniona genetycznie, tak? To można powiedzieć, jest obca komórka. I znowu, jeżeli organizm to rozpozna, to ją zniszczy i jest spokój, tak? W starszym wieku, jeżeli organizm już nie rozpoznaje tak dobrze tego, co obce, nie rozpozna tej komórki, ona się rozmnoży, podzieli, tworzy się zmiana nowotworowa, tak? Tak to działa, słuchajcie. Jest to dosyć groźne i niestety coraz więcej młodych osób choruje na te właśnie choroby związane z wiekiem starszym. I to są właśnie nowotwory, niestety. Chociaż one są uleczalne, medycyna poszła do przodu i sobie z nimi całkiem dobrze radzi, no ale no, ja bym nie chciał być chory na chorobę nowotworową, tak? Gdzieś u nas w podświadomości jest coś takiego, że no my uważamy, że nowotwór to jest coś bardzo złego, tak? No, chyba trzeba sięgnąć do literatury troszkę, tak, postudiować. No medycyna podobno sobie z tym radzi, tak? Ale wam tego nie życzę, sobie też nie. Dbajmy o to zdrowie trochę, o profilaktykę, bo naprawdę nowotwory też No chociażby te związane z promieniowaniem UV słońca. Smarujemy się, tak? Jak idziemy na plażę, tam gdzie jest silne nasłonecznienie, czy wysoko w górach, ja tam często przebywam, smaruję się i to kilka razy dziennie, grubą warstwę, szczególnie, nie wiem, tutaj nos, twarz, uszy, także biała jest taka dosłownie maseczka z kremu z filtrem UV, w ogóle się nie opalę. No i wtedy jestem zabezpieczony, tak? Podobnie przed toksynami, różnymi innymi substancjami, nie wdycham ich specjalnie, staram się w miarę jak się tylko da, żeby w pokarmie też ich nie było, tak? No w powietrzu nie mam dużego wpływu, tak? No ale mogę też sobie na wakacje pojechać w miejsce, gdzie jest czyste powietrze, tak? Też to pomoże, tak? Tak to, słuchajcie, działa profilaktyka, czyli zapobieganie, żeby dana choroba nie wystąpiła, tak? Jest takie fajne też hasło, lepiej zapobiegać niż leczyć, to jest też warte przypomnienia. A drugie jeszcze, a propos profilaktyki, ruch zastąpi każdy lek, żaden lek nie zastąpi ruchu. Przez te wakacje, słuchajcie, życzę Wam aktywności właśnie fizycznej. Komputery, telefony zostawiamy na boku. Wystarczy 3 miesiące, ja jestem już wykończony tak naprawdę przez te technologie online, chociaż od września będą kolejne odcinki. Mam nadzieję, że po tych 2 miesiącach odzyskam tutaj chęci do tej pracy online i będą ciekawe odcinki na nowe tematy, których jeszcze nie poruszyłem. I myślę, że będą. Może nie tak często, tak? Postaram się, żeby były to raz na tydzień z jeden odcinek tych nowości biologicznych. No ale na wakacje zostawiamy, tak? Odpoczywamy aktywnie, można już wychodzić na dwór, na rower, nad jezioro, oczywiście z zachowaniem bezpieczeństwa, ale to jest nam potrzebne, tak? Świeże powietrze i ruch, właściwe odżywianie z dużą dawką witamin, minerałów, ale tych pochodzenia naturalnego, owoce, warzywa, tak? Lato nam tego oferuje bardzo dużo i sięgajmy po to, tak? Truskawki już się pojawiają, inne smaczne owoce, naprawdę sięgamy po to, to jest samo zdrowie, tak? No i jeszcze jedno takie zagadnienie a propos naszego zdrowia psychicznego i zachowania na wakacjach. I też takie ostrzeżenie, bo czasami jest tak, że w czasie tych wakacji spotkamy fajną osobę, nowego przyjaciela, koleżankę czy kolegę, no ale oni nas czasami próbują namówić na jakieś dziwne zachowanie, na jakąś używkę czasami, coś tam nam oferują. Postaraj się, jeżeli uważasz, że to jest złe, powiedz nie. To jest odwaga, słuchajcie, powiedzieć nie. Niektórzy tego nie potrafią, są ulegli.
Już nie mówiąc brzydko, zachowują się wtedy jak mięczaki takie, że co mi dają, to biorę. Co mi świat oferuje, jest super, tak? Bez przemyślenia. Pomyśl, zastanów się, powiedz tej osobie nie. Moim zdaniem zyskasz w oczach tej osoby, jak powiesz nie, nie chcę tego, to śmierdzi, to jest świństwo. Powiedz tak, to jest odważne i naprawdę to działa, tak? Tego Ci też życzę. Nie daj się skusić na wszystko, co Ci oferuje kolega czy świat, tak? No i pamiętajcie o tych relacjach społecznych, tak? Ja już dzisiaj o tym powiedziałem, powtórzę jeszcze, kieruj się sercem. Ja nie bez powodu noszę te koszulki, bo bardzo popieram tego człowieka. Ma wielkie serce. Życzę Wam też takiego serca. Może nie każdy aż ma tak wielkie, ale kieruj się sercem w życiu, pamiętaj o innych ludziach, tak? Miłość, przyjaźń, muzyka to naprawdę nie zaszkodzi, pomoże Ci w normalnym funkcjonowaniu i to też wpływa nawet na to zdrowie fizyczne, tak? Dobrze, wszystko, słuchajcie, już na ten rok mamy tematy zakończone. Jeszcze parę slajdów takich prozdrowotnych do przemyślenia, do obejrzenia. No i do zobaczenia we wrześniu na kanale. Dziękuję. Przyjrzyjmy się zatem jeszcze raz temu, o czym opowiadałem. Co to są alergeny? Są to substancje chemiczne powodujące reakcję obronną, alergiczną. Występują one głównie w powietrzu. Są to zarówno pyłki roślin, jak i substancje stworzone ręką człowieka, występujące m.in. w kosmetykach i środkach czystości. Możemy je spotkać także w pokarmie, głównie w produktach wysokobiałkowych. Przyjrzyjmy się także postępowaniu w przypadku cukrzycy. Tutaj widzimy osobę, u której badany jest poziom cukru we krwi. Najpierw należy wykonać nakłucie opuszka palca, następnie umieszczamy kroplę krwi na pasku pomiarowym. Ostatnim krokiem jest odczytanie wyniku na ekranie przyrządu pomiarowego. 120 mg w decylitrze krwi jest to dopuszczalny wynik. Po posiłku osoba chora na cukrzycę musi podać sobie określoną dawkę hormonu insuliny, by wyregulować poziom cukru we krwi. Wykonuje się to poprzez nakłucie ciała, najczęściej w okolicy brzucha. Lepszym rozwiązaniem jest pompa insulinowa, wówczas insulina podawana jest automatycznie. Przyjrzyjmy się jeszcze nowotworom. Komórki nowotworowe można dość łatwo odróżnić od komórek zdrowych, obserwując je pod mikroskopem. Ich charakterystyczną cechą są duże, nieregularne jądra komórkowe, co oznacza, że komórki te są gotowe do szybkich podziałów, do namnażania się. Dzielą się one bardzo szybko i w sposób niekontrolowany, powodując powstanie zmiany nowotworowej.
Zabiegi lecznicze polegają na stosowaniu chemioterapii podawanej w kroplówce, mającej jednak liczne skutki uboczne. Stosuje się też zabiegi chirurgiczne polegające na usuwaniu zmiany nowotworowej. Dziękuję Wam bardzo za uwagę. Myślę, że będziecie pamiętali o swoim zdrowiu, nie tylko w czasie wakacji, ale w ogóle. Pamiętajcie też o swoich bliskich i do zobaczenia na kolejnych odcinkach. Do widzenia.